Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Aneta Kuberska-Bębas, witam i zapraszam. Dzisiaj gościem rozmowy poranka jest biskup pomocniczy archidiecezji katowickiej, biskup Adam Wodarczyk. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam panią redaktor i radiosłuchaczy.
Księże biskupie, przed nami święto Ofiarowania Pańskiego. To święto, które będziemy obchodzić w najbliższą niedzielę, 40 dni po Bożym Narodzeniu. Tradycyjnie mówimy także o święcie Matki Bożej Gromnicznej. Jakie jest znaczenie tego święta?
Ono wzięło się w tradycji jako też nawiązanie rzeczywiście do biblijnego faktu, że w 40 dni po urodzeniu dziecka pierworodnego był zwyczaj ofiarowania go Bogu. Oczywiście była to też ofiara składana w świątyni za to dziecko, po to, aby też w jakiś szczególny sposób małżonkom uświadamiać, że to ich dziecko jest darem Boga i że też powinni też jakoś szczególnie to jego wzrastanie, dorastanie powierzyć Panu Bogu. Więc tu jest jakiś element wynikający z tradycji żydowskiej, z tradycji hebrajskiej, ale to święto ma też od momentu, kiedy dotyczy osoby Chrystusa nowe znaczenie, bo Chrystus przychodzi do swojej świątyni po to, aby będąc rozpoznanym przez starca Symeona i Annę, stać się tym znakiem, światłem na oświecenie pogan, jak to w tym kantyku, w tej pieśni uwielbienia wypowiedział właśnie starzec Symeon. I jest to też nazywane świętem spotkania w tradycji wschodniej, czyli spotkania dziecka ze swoim ojcem w świątyni, a równocześnie też tego objawienia po raz kolejny, tak jak to miało miejsce w święto Trzech Króli Objawienia Pańskiego, tak samo właśnie w święto Ofiarowania Pańskiego Chrystus jest ukazywany jako ta światłość, która wyprowadzi ludzkość z ciemności grzechu. I to jest, myślę, ten najważniejszy znak, najważniejszy wymiar tej uroczystości. Natomiast przez całe wieki też, szczególnie w polskiej tradycji, z racji też poświęcenia świec, które ma miejsce w tej liturgii, co jest jakby też zapowiedzią tego najważniejszego znaku poświęcenia świec i znaku światła, który ma miejsce w czasie Wigilii Paschalnej. Jest często w tradycji to było nazywane też świętkiem Matki Bożej Gromnicznej, bo te świece, które Święcono, błogosławiono właśnie w święto Ofiarowania Pańskiego. W tych dawniejszych czasach ludzie na przykład zapalali, kiedy były burze, stąd właśnie ta nazwa gromniczna, czyli chroniąca przed gromami, przed jakimiś kataklizmami ta świeca.
Dzisiaj wydaje się to nieco wymarłą tradycją, chociaż jesteśmy zachęcani przez księży, przez Kościół, żeby 2 lutego rzeczywiście do kościoła przynosić właśnie takie wyjątkowe świece, świece gromniczne, czyli gromnice po prostu. Warto, aby w domach gromnice wciąż były?
Oczywiście, bo dużo ważniejszym znakiem jeszcze związanym z poświęceniem tej świecy było jej towarzyszenie ludziom w różnych momentach życia i religijnego, ale także tej codzienności, która była związana także z faktem, że pojawił się taki zwyczaj zapalania tej świecy w momencie, kiedy ktoś przechodził z tego świata do wieczności, kiedy umierał. Jeżeli ta osoba na przykład była w otoczeniu swoich bliskich, był taki zwyczaj, że zapalano te świece i też dopóki ta osoba jeszcze była świadoma czy przytomna, wkładano te świece w jej dłonie, aby ten znak Chrystusa światłości, którym jest ta świeca gromniczna, była też tym przewodnikiem dla tej osoby do przechodzenia do życia w świetle, bo przecież śmierć to jest ten moment, kiedy tak naprawdę stajemy w obliczu światłości. Także myślę, że to jest bardzo piękna tradycja i dałby Bóg, abyśmy te świece, które są pobłogosławione w czasie liturgii w święto Ofiarowania Pańskiego, a na pewno w tym roku z racji, że będzie to za 2 dni w niedzielę, w Dzień Pański, więc dużo więcej niż normalnie ludzi weźmie udział w tych liturgiach, abyśmy pamiętali o tym, żeby te świece zabrać i też, aby nie skrywać ich gdzieś, powiedzmy, zaraz do jakiejś, to pod kurtką to raz, że był też taki zwyczaj, że na przykład chodzono potem z tym zapalonym światłem, wracano do domu po liturgii.
Pod kurtką.
Dzisiaj jakby to rzeczywiście zaraz po skończonej liturgii te świece się gasi, ale żeby w domu ona była w jakimś ważnym miejscu. Dałby Bóg, żeby w każdym domu było takie miejsce, gdzie z racji dopiero co świętowanego przez nas tego Dnia Słowa Bożego, jakim była ta niedziela miniona, była wyszczególniona Księga Słowa Bożego i obok niej, aby był na przykład właśnie ten znak świecy poświęconej 2 lutego, może jeszcze do tego różaniec, czy jakaś ikona, czy obraz Pana Jezusa, czy Matki Bożej, abyśmy mieli w domu takie miejsce, które mówi nam, że Bóg jest tutaj też szczególnym nie tylko gościem, ale domownikiem i ta świeca, która jest Jego znakiem Chrystusa światłości na oświecenie pogan, że jest z nami przez to szczególnie obecny.
Za sprawą wprowadzonego przez papieża Jana Pawła II właśnie na dzień 2 lutego Światowego Dnia Życia Konsekrowanego w najbliższą niedzielę będziemy świętować poza także oprócz święta Ofiarowania Pańskiego będziemy w sposób szczególny świętować życie konsekrowane, czyli świętować obecność wszystkich osób w Kościele, które swoje życie poświęciły Panu Bogu. To nie tylko zakonnicy i zakonnice, bo to także członkowie instytutów świeckich życia konsekrowanego. Jakie znaczenie, księże biskupie, ma życie konsekrowane i właśnie obecność osób, takich osób w Kościele?
Jeszcze do tej listy dodałbym dziewice konsekrowane i wdowy konsekrowane. Także rzeczywiście jest to bardzo szeroka panorama pewnych sposobów, na których realizuje się ta droga życia według rad ewangelicznych i tego życia, które staje się życiem oddanym całkowicie Panu Bogu. I myślę, że to jest rzeczywiście ten piękny dar, że już od ponad 20 lat tego dnia we wszystkich diecezjach, najczęściej w katedrach, gromadzą się osoby konsekrowane po to, aby dziękować Bogu za swoje powołanie. Też uroczyście zapraszam na tą liturgię, która będzie w naszej archikatedrze pod przewodnictwem księdza arcybiskupa. Myślę, że jak co roku będzie wiele sióstr zakonnych, także braci czy kapłanów zakonnych, ale także właśnie dziewic konsekrowanych, czy tych osób, które żyją w instytutach świeckich, czy wdów. I to jest zawsze, zawsze niezwykle piękny obraz w liturgii, kiedy się te wszystkie osoby gromadzą, które pokazują, że chociaż realizują jakieś bardzo konkretne charyzmaty swojego założyciela, swojej wspólnoty, to łączy ta wspólnota właśnie to pragnienie życia oddanego Panu Bogu na drodze rad ewangelicznych, ubóstwa, czystości, posłuszeństwa i łączy je też właśnie to pragnienie, aby być pośród świata tym znakiem eschatologicznym tej rzeczywistości Królestwa Bożego, w której już uczestniczymy, ale której pełnia nadejdzie, a osoby konsekrowane ją w jakiś szczególny sposób zapowiadają. No i to jest zawsze też taki wzruszający moment w tej liturgii, kiedy pod przewodnictwem arcybiskupa te osoby wobec niego, wobec wszystkich zgromadzonych w liturgii uroczyście odnawiają swoje śluby zakonne, choć każda wspólnota ma jakiś swój ryt dochodzenia do tej właśnie drogi konsekracji, sposób formacji, to wtedy one są wszystkie zjednoczone. Widać tą jedność w różnorodności, a z drugiej strony niesamowite bogactwo tych powołań, bo rzeczywiście mamy, patrząc już tak konkretnie także na naszą archidiecezję, naprawdę wiele wspólnot, które tutaj bardzo ubogacają nasz kościół lokalny, bez których trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie także takie praktyczne naszego lokalnego kościoła, a równocześnie jest to też właśnie w tej ogromnej różnorodności właśnie takie pragnienie, aby przez to budować ten żywy Kościół, który jest znakiem Chrystusa. No i myślę, że jest jeszcze taki jeden ważny znak, poprzez ukazanie tego powołania, takie bardzo wyraźne w tym dniu, to jest okazja, żeby też w naszych parafiach, często tam, czy w zakrystii, czy w katechezie, czy w jakichś innych na przykład ochronkach dla dzieci siostry posługują, czy może niektóre parafie też mają kapłanów czy zakonników, braci, którzy prowadzą te parafie, żeby wtedy im szczególnie też podziękować za to ich świadectwo, ich służbę. Myślę, że życie wielu sióstr jest bardzo pokorne, bardzo takie skromne, a jednocześnie bardzo pięknie właśnie oddane Panu Bogu i często dopiero kiedy staniemy przed obliczem Pana Boga, to dowiemy się, jak wiele też temu ich życiu zawdzięczamy. No i dodam jeszcze ten znak, którego na pewno tak zewnętrznie w katedrze nie będzie widać, ale mamy przecież też w diecezji wspólnoty kontemplacyjne sióstr karmelitanek tutaj w Katowicach, gdzie też jeden z biskupów, biskup Marek, rano będzie z siostrami się modlił w ich kościele, w ich klasztorze, a druga wspólnota to sióstr wizytek w Rybniku, także one w tym duchowo uczestniczą, a modlitewnie na pewno wypraszają nam bardzo wiele łask. Tak więc to jest dzień wielkiej radości i myślę, że oni, osoby konsekrowane, są właśnie trochę jak Symeon i Anna, że oni żyją w tej służbie świątyni, a tą świątynią jest już nie jakieś tylko jedna konkretne miejsce, ale Kościół jako wspólnota ludu Bożego i żyją w takim właśnie pragnieniu na przyjście Pana, który z jednej strony przychodzi codziennie w liturgii, w drugim człowieku, w Słowie Bożym, w jakichś okolicznościach życia, ale równocześnie też, którego pełnię oni wszyscy pragną oczekiwać dokładnie tak samo jak Symeon, który z radością wykrzyknął, kiedy spotkał Pana: teraz, o Panie, pozwól odejść słudze Twemu, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie.
Dzień Życia Konsekrowanego będziemy obchodzić w najbliższą niedzielę, w święto Ofiarowania Pańskiego. Główne uroczystości, jeśli chodzi o archidiecezję katowicką, odbędą się w Katedrze Chrystusa Króla o godzinie 12. Eucharystii będzie przewodniczył arcybiskup Wiktor Skworc, a dzisiaj i święto Ofiarowania Pańskiego, i Dzień Życia Konsekrowanego pomagał nam zrozumieć biskup pomocniczy archidiecezji katowickiej, ksiądz Adam Wodarczyk. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Szczęść Boże.
Rozmowa poranka. Radio M 107,6 FM.